Witajcie w Japonii! Ponownie! Zobaczmy, jak wygląda dzielnica Roppongi nocą. Jesteśmy tutaj już drugi raz i, że tak powiem, jest to taka baza wylotowa, z której możecie dotrzeć wszędzie w Tokio, do różnych fajnych miejsc. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzicie, tętni tu non-stop życie. Nie możemy się nudzić, nie? Pełno fajnych restauracji, kafe i życie tak naprawdę w Japonii zaczyna się po godzinie 20. Wtedy Japończycy wyruszają ze swoimi szefami z pracy na picie i, że tak powiem, bawią się do białego rana. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają ekspozycje produktów, a raczej ekspozycja menu, które możemy sobie zafundować, wybrać, jakie tylko chcemy, właśnie patrząc obrazkowo na takie jedzonko. To są atrapy, które świetnie odwzorowują jeden do jednego to, co mamy później zaserwowane przy stole. Czyli nie jest to tutaj tak na pokaz, a później dostajemy co innego, tylko naprawdę w 100% dostajecie to samo, co tutaj widzimy.
Espresso latte mini krople to nie. Ja to uwielbiam.
Arigato.
Ale tu jest klimat, zobacz, mama.
Jesteśmy w restauracji Kamukura i będziemy teraz tutaj próbować sobie ramen. Fajny jest sposób, słuchajcie, zamawiania. Mamy taki tablecik i możemy sobie tutaj wybrać pozycje, jakie chcemy zamówić. Oczywiście jest wybór języka, także nie ma problemu, każdy tutaj się odnajdzie. Nieprawda, że tylko i wyłącznie jest wszystko po japońsku w restauracjach w Japonii, bo mamy też i miejsca, gdzie świetnie jest przetłumaczone na język angielski, więc spoko. Oczywiście no, zdarzą się miejsca, gdzie będzie tylko i wyłącznie po angielsku, no ale w dobie dzisiejszych, po japońsku, ale w dobie dzisiejszych wynalazków technologii mamy przecież tłumacza w Google'ach i świetnie możemy sobie przetłumaczyć, najeżdżając kamerką, także naprawdę uważam, że nie jest to żaden problem. A cóż, zobaczymy, jakie będzie tutaj jedzenie, ale zapowiada się bardzo fajnie. Zobaczcie, taka jest tutaj porcyjka, malutka. Także na pewno poproszę jeszcze o dokładkę, <laughs> bo się nie najem. Dobra, próbujemy.
Tu jest jeszcze inny smaczek niż tam gdzie jedliśmy. No, rosołkowy Kacprowi będzie smakował. Pychota. Ja kocham te jaja. Jajeczka. Pokażę Wam jajeczka. <laughs> Tak wyglądają. A później, nie, później będę jadła. Chcesz spróbować? Jaki gyoza w Japonii wygląda i smakuje totalnie inaczej, ponieważ w środku mamy rosołek. Arigato gozaimasu. W środku mamy rosołek, taki bulion bym powiedziała, z mięskiem, także naprawdę smakują wybornie. Jesteśmy teraz na Akihabarze, miejsce, które słynie z mangy, anime, no i przede wszystkim ze sprzętu elektronicznego. Właśnie będziemy się udawać do Bic Camera. Tam mamy bardzo duży asortyment do wyboru i zobaczymy, co się tam jeszcze fajnego mieści. Tu mamy fajną rzecz, bo też jest właśnie na takie upały warto się wzmocnić i bierzemy sobie na przykład taki potasik o smaku umeboshi. To są te śliweczki takie. One są trochę takie kwaskowate. A, no i to jest niby taki nasz ojejku, tabletki, elektrolity, o coś na zasadzie właśnie elektrolitów też. Z tego co pamiętam, mamy tutaj 7 pięter, które są poświęcone kamerom, grom, sprzętowi elektronicznemu, laptopy, wszystko, no po prostu do koloru, do wyboru. I to są bardzo obszerne poziomy. To chyba bardziej gry są. Strefa gier. No i teraz laptopiki. Oczywiście nie zabrakłoby fotela Kuromiego. Gdybym miała wybrać, jakby ktoś miał wątpliwości co do koloru monitora, to na pewno byłby ten. No po prostu zarąbisty kolor. iPhone 16 Pro Max, 256 GB. No to tak będzie wychodziło, bo mamy 189 tysięcy jenów, to będzie gdzieś tak ponad 4000 z kawałkiem, z ogonkiem małym. Czyli jest taka około 1000 złotych różnicy jak na polskim rynku. No i oczywiście mamy Dysona, z tego co tutaj widzę, na tax free jest 43 637 jenów. No to biorąc pod uwagę ceny na polskim rynku Dysona, to jest tak w granicy około też 1000 złotych różnicy. No mniej więcej tak w większości przypadkach to na sprzęcie mamy około 1000 złotych różnicy. No to myślę, że naprawdę bardzo, bardzo się opłaca. I też są modele, których jeszcze nie ma w Polsce. To jest najfajniejsze. W ogóle w Europie.
はい。あ、お願いします。はい。はい、ありがとうございます。I nawet żywe zwierzątka mamy. <laughs> Sumimasen. No, kono watch mitai.
Okay.
To hold them by the hand throughout the ride. 乗り降りの際は、足元ご利用の際は、手すりを持ち、黄色い。
Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our